Cześć. Znasz to uczucie, kiedy jesteś na spotkaniu albo pojedziesz za granicę, albo po prostu masz szansę albo okazję porozmawiać po angielsku i nagle pojawia się taki paraliżujący strach, który po prostu zaciska ci gardło i sprawia, że nawet jeżeli masz wrażenie, że wiesz, jak coś powiedzieć, to, to po prostu nie wydobywają się słowa z twojej buzi. Jeżeli tak, to oznacza, że masz barierę językową. Dobra wiadomość jest taka, że na pewno nie jesteś z tym sama, a jeszcze lepsza jest taka, że to nie jest wyrok, to jest przeszkoda, którą można, a nawet trzeba pokonać. Dzisiaj powiem Ci o pięciu bardzo prostych trikach, które możesz wykonać i które pozwolą Ci zburzyć ten mur między Twoim angielskim a swobodną rozmową i komunikacją. Ja nazywam się Paula, a na tym kanale mówię, jak uczyć się angielskiego mądrze i bez strachu. Zostań ze mną do końca, a obiecuję Ci, że wyjdziesz z gotowym planem działania. Zaczynajmy. Zanim przejdę do pierwszego kroku, chciałabym, żebyś teraz napisała swoje doświadczenia. Czyli napisz w komentarzu, co najbardziej paraliżuje Cię przed mówieniem po angielsku. Czy jest to strach przed oceną, czy jest to strach, że zabraknie Ci słów. Daj znać, a będę w stanie dopasować swoje materiały do Twoich potrzeb jeszcze bardziej. Pierwsza rzecz to jest zmiana perspektywy. To jest absolutnie kluczowe. Ze względu na to, że większość z nas łączy robienie błędów z czymś złym. Wiadomo, jak chodzimy do szkoły i popełnimy gdzieś błąd, no to jesteśmy za to karani, prawda? Dostajemy gorsze oceny. I to jest bardzo zły sposób myślenia, jeżeli chodzi o naukę języków. Ze względu na to, że błędy w nauce języka, jak i w ogóle w języku, są czymś totalnie normalnym i są nieodłącznym elementem procesu i języka też samego w sobie, ze względu na to, że czasami błędy, które ludzie powtarzają, tak samo jest w języku polskim, stają się poprawną formą i dzięki temu też język ewoluuje. Ja nie mówię, czy to jest dobre, czy złe, ale po prostu tak się dzieje. Często też słyszę od uczniów, że sami od siebie wymagają perfekcji, jeżeli chodzi o tą komunikację. Czasami też mówią, że jest to ze względu na to, że po polsku komunikują się dobrze i tak dalej, i tak dalej. Moi drodzy, po polsku też popełniacie błędy, bardzo często też nieświadomie. I prawda jest też taka, że to, że ktoś jest native'em z danego języka, nie oznacza, że włada tym językiem perfekcyjnie. I to się tyczy czy angielskiego, czy polskiego, czy jakiegokolwiek innego języka. I tak naprawdę język polski też służy nam i tobie, i wszystkim głównie do komunikacji. I to właśnie ta komunikacja jest najważniejsza. Ja też nie mówię, żeby to wybrzmiało, że okej, mówmy byle jak, nie zwracajmy w ogóle uwagi na żadne błędy, I niech to będzie całe życie, kali pić, kali jeść, oby się dogadać. I tak, i nie. Dla jednych będzie to wystarczające, dla innych nie. I uważam, że najważniejsza jest komunikacja, ale powinniśmy też oczywiście dbać o nasz rozwój i o to, żeby mówić z jak najmniejszą ilością błędów. Ale postrzeganie błędu jako porażkę, czy jako coś, co cię paraliżuje, czy boisz się tylko odezwać, bo popełnisz błąd, to to jest myślenie, które trzeba zmienić. Ze względu na to, że każdy popełnia błędy i nawet w pracy, jeżeli masz osobę, która mówi super płynnie i tak dalej, to nie oznacza, że mówi super poprawnie. To jest rzecz, którą też widzę, że Polacy bardzo rzadko dostrzegają. Mówienie płynnie nie oznacza mówienia poprawnie. Wiadomo, że jak mamy osoby, które mówią płynnie, dosłownie tra ta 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 ta, ta, to mniej ludzi wyłapie te błędy, mniej będzie to takie uderzające. Ale to, że ktoś bez problemu się komunikuje i mówi płynnie, nie oznacza, że mówi poprawnie. W dodatku zawsze mierzcie siebie swoją miarą, a nie innych ludzi. Ze względu na to, że na przykład podczas nawet swoich studiów, momenty, gdzie to wykładowcy robili, robili błędy. Czasami byli to nawet native speakerzy i osoby, które mają na przykład tytuł profesora, więc większość swojego życia zajmowali się nauką, a i tak popełniają błąd, bo jest to coś zupełnie normalnego. Więc to myślenie trzeba zmienić. Błędy są twoim przyjacielem. Ja nie mówię o tutaj płynności i tego typu rzeczach, ale same błędy. Samo to, że gdzieś pomylisz preposition, samo to, że nie do końca uda ci się trafnie użyć dokładnego czasu, który powinnaś użyć. Tego typu rzeczy to jest normalny etap i normalna rzecz w procesie nauki. Druga rzecz. Bardzo często ludzie są nieprzyzwyczajeni do swojego głosu i do tego, jak brzmią po angielsku, nawet jeżeli brzmią dobrze. No bo po prostu są badania, które też pokazują, że mamy inny głos, jak mówimy w innych językach. Potrafimy nawet mieć um, inne personality, jak mówimy w danym języku. Więc zanim dojdzie do jakiejś rozmowy, gdzie musisz się z kimś spotkać, zrobić prezentację, cokolwiek, spróbuj ćwiczyć swój angielski z najbezpieczniejszą opcją, czyli z samym sobą. Ty jesteś swoim najbezpieczniejszym i zawsze dostępnym speaking partnerem. Nie trzeba szuka- szukać speaking partnerów nie wiadomo gdzie. Ty jesteś sobie partnerem. Może to brzmieć dziwnie, ale to działa cuda. Wystarczy, że będziesz opisywać to, co robisz, będziesz planować swój dzień, będziesz robić to-do listę, przygotowywać ją sobie na głos. Możesz bez problemu tak naprawdę cały dzień mówić do siebie po angielsku. To nie chodzi o to, czy to będzie poprawne. Na celu takie ćwiczenie ma to, że przyzwyczajasz siebie, swoje uszy do brzmienia swojego własnego głosu w języku obcym i trenujesz też mięśnie aparatu mowy. Żeby coś mówić poprawnie, jeżeli chodzi nawet o wymowę, musimy to powtórzyć I przećwiczyć x razy. Więc w ten sposób zaczniesz budować automatyzację bez presji i strachem przed tym odezwaniem się, bo ten proces odzywania się będzie dla Ciebie normalny. Kolejna rzecz to jest też przygotowanie takich swoich złotych fraz, tak to nazwijmy. Często bierze się strach przed, przed rozmową z obawy o takie zacięcie się, że nie znajdę odpowiedniego słowa, albo mam to słowo po polsku, bo też dużo ludzi ma problem z tłumaczeniem z jednego na drugi, z taką kalką językową. Więc często jak są jakieś spotkania, czy ja przygotowuję uczniów do różnych czy calli, czy prezentacji, no to pojawia się ten strach, a co jak ja się zatnę, co jak nie znajdę tego odpowiedniego słowa. No, możesz przygotować sobie taką uniwersalną listę gotowych fraz, tak naprawdę do każdej sytuacji, w której musisz się skomunikować. Czy to do spotkania, czy to do prezentacji, nie ma to większego znaczenia, ale możesz przygotować i nauczyć się nawet po jednej frazie, którą wykorzystasz w chwili na zastanowienie. Na przykład let me think for a moment. Albo jak nie znasz słowa, oh, how do you call coś, możesz zawsze wyjaśnić, co to jest, czego nazwy szukasz. Tak samo jest nawet po polsku, tak? Jak czasami nie wiemy i się zapytamy, o jak nazywa się ten proces, albo o jak nazywa się to czy tamto. To jest zupełnie normalne i nikt nie ma cię wtedy za jakąś nieinteligentną osobę, po prostu ci powie. Albo frazę, żeby ktoś coś powtórzył. Can you say that again, please? Tak? Mając w zanadrzu takie uniwersalne zwroty, poczujesz się też o wiele pewniej, bo jeżeli już wydarzy się taka sytuacja, że ty nie wiesz, co masz zrobić, to będziesz mieć gotową frazę do użycia. I tak wiem, że takie ćwiczenie samodzielne to jest jedna rzecz i nic nie zastąpi też rozmowy z kimś, kto nas wesprze, kto z nami porozmawia i tak dalej. Potrzebujemy często osoby, która nas poprowadzi, poprawi, doda takiej otuchy w bezpiecznym środowisku. Także jeżeli czujesz, że nadszedł czas na kolejny krok, to mam dla Ciebie kilka opcji. Po pierwsze, moje kursy online, link do nich znajdziesz w opisie. Masz tam ustrukturyzowaną wiedzę, solidne podstawy i przede wszystkim gotowe frazy, które sprawią, że będziesz właśnie pewna siebie w większości codziennej komunikacji, bo to jest zawsze mój cel. A jeżeli potrzebujesz praktyki na żywo, indywidualnego podejścia, indywidualnego planu, całego kursu, który będzie przygotowany tylko i wyłącznie dla Ciebie, to zapraszam Cię na zajęcia jeden na jeden. To jest bardzo bezpieczna przestrzeń, gdzie możesz bezstresowo ćwiczyć rozmowę i wszystkie inne umiejętności, które są Ci potrzebne, bo na naszych zajęciach skupiamy się na różnych umiejętnościach, nie tylko języku angielskim, jest to oczywiście core spotkań, ale ćwiczymy też różne, różne inne rzeczy, które są potrzebne do życia, pracy i komunikacji. Dodatkowo jeszcze, jeżeli szukasz regularnej, darmowej wiedzy i motywacji, to zachęcam do zapisania się na mój newsletter. Tylko dwie wartościowe wiadomości w miesiącu, więc zero spamu. Link do wszystkiego znajdziesz w opisie. Krok czwarty to jest znalezienie partnera do rozmowy. I tutaj problem jest taki, że nie mamy za bardzo, przynajmniej ja mieszkam w Warszawie i nie za bardzo mam Wiedzę o tym, żeby były jakieś takie miejsca, które by skupiały ludzi, którzy chcą po prostu za darmo pogadać sobie po angielsku. Wiem, że są jakieś takie tandemowe spotkania, bo część moich klientów tam chodziła kiedyś, kiedyś, ale e, wiem, że często było tak, że te poziomy były różne i ludzie tam byli różni. Natomiast mamy takie super narzędzie jak ChatGPT, które jest naszym też dostępnym speaking partnerem. Bez problemu będzie ćwiczyło z nami rozmowę, będzie też cierpliwe, no bo wiadomo, że to jest tylko system. Także możesz na przykład powiedzieć mu, żeby porozmawiał z tobą teraz o pogodzie, albo żeby przedyskutował z tobą najnowsze rzeczy, które wydarzyły się na świecie i tak dalej, i tak dalej. To jest świetna rzecz. Musisz jedynie pamiętać o tym, że jeżeli zapytasz czat, żeby cię poprawiał, no bo tak powinno być, dawał ci jakiś taki room for improvement, to ważne jest to, żeby wiedzieć, że czat ma dosyć nienaturalny język. Nawet jeżeli powiesz mu, żeby używał naturalnego brytyjskiego czy tam amerykańskiego języka, no to niestety prawda jest taka, że on bardzo często wtedy aż nadużywa tego i zarzuca jakimiś idiomami, frazami e, bardzo brytyjskimi, czy też slangiem amerykańskim, którego nie do końca używamy na co dzień. Z kolei jeżeli powiesz, żeby brzmiał i skupił się na business English, to też poda słowa z dupy, których ich nie, nikt nie używa. Natomiast jeżeli chodzi o taką normalną komunikację i kogoś, kto po prostu podpowie ci, czy coś mówisz dobrze, czy nie, to jest super, super rzecz i tutaj w pełni to polecam. W dodatku też w przyszłym tygodniu wyjdzie więcej odcinków o nauce z A I, bo wiem, że Was to interesuje. Kolejna rzecz, piąty krok, ostatni, to jest to, żeby nie rzucać się na głęboką wodę. Bardzo często ludzie tak robią, ja nie wiem do końca, z czego to wynika, że zapisują się na kurs i najlepiej to od razu w ogóle zajęcia trzy razy w tygodniu. Jep, prace domowe, wszystkie, wszystko, od razu robimy, lecimy. Po co? Jeżeli nie uczyłaś się tego <laughs> języka przez ostatnie pięć lat, to ty się go nie nauczysz w miesiąc. To tak nie działa i nieważne ile weźmiesz godzin zajęć, nieważne ile będziesz siedzieć, to jakby to nie przyspieszy procesu, który na przykład ktoś zaniedbał. No tak to się nie da i to by było piękne, gdyby się dało, no ale niestety jest jak jest. Także nie skupiaj się na tym, że chcę mówić po angielsku, no bo czym jest to mówienie dla ciebie po angielsku? Dla jednej osoby to będzie to, że powie kali pić, kali jeść, ale się dogada, a dla drugiej będzie to, że chce płynnie prowadzić spotkania. Jedna i druga powie, że mówią po angielsku. Skup się na dokładnych celach. Na przykład chcę bez problemu zamówić kawę w kawiarni po angielsku. Na przykład chcę powiedzieć jedno zdanie podczas mojego callu w pracy. Każde takie małe zwycięstwo będzie ci pokazywało twój progres, będzie wspierało twoją pewność siebie i będzie ci pokazywało, że ty rzeczywiście potrafisz, bo z małych sukcesów połączonych ze sobą będzie cię czekała wielka zmiana i za te małe sukcesy też powinniśmy się nagradzać. Mam nadzieję, że te pięć kroków było dla Ciebie przydatnych. Pamiętaj, żeby zostawić suba na kanale i dać łapkę w górę. Jeżeli masz barierę językową, to warto się wspierać i przede wszystkim przełamywać ją. Powodzenia w nauce. Cześć!